Dzięki współpracy z CaseHugiem aktualnie trwa konkurs. Do wygrania macie dziesięć skinów o łącznej wartości ponad trzysta dolarów. Każdego z tych skinów możecie otrzymać jako gratis do doładowania minimum dwóch dolarów z kodem LAMIANEKK. Aktualna lista skinów, które zostały, znajduje się na Discordzie. Powodzenia! Siemaneczko, z tej strony Lamianekk, a wy witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. W dzisiejszym odcineczku, jak widać, znajdujemy się na CaseHugu, a ja na sam start przypomnę wam, że wchodząc z pierwszym linkiem w opisie otrzymujecie bardzo fajne bonusy do doładowania. Przede wszystkim jest to plus dziesięć procent do każdej kolejnej transakcji. W dzisiejszym odcineczku przejdziemy sobie do Find the Skin. Mamy pięć milionów diamencików, także troszkę sobie tych beczek tutaj można powiedzieć pootwieramy, pozbieramy. Zacznijmy już sobie może od low. Za tysiąc dostajemy sobie skina za czterdzieści groszy, ok. To lecąc proporcją, zobaczmy sobie, co będzie tutaj ze skrzynecz-, z beczki medium. Z beczki medium mamy cztery złote, ok. No nie ma tragedii, ale zobaczymy, jak to będzie zaraz. Czyli tutaj coś koło dwudziestu złotych powinno nam polecieć, a leci nam dwadzieścia jeden sześćdziesiąt, ok. No i najdroższa skrzyneczka, najdroższa beczułka w sumie, coś koło osiemdziesięciu złotych nam powinno wylecieć i wylatuje dziewięćdziesiąt, ok. Czyli no tak stwierdzam, że jest to proporcjonalne, tak szczerze. Jest to proporcjonalne, co jest bardzo fajne, a nie jakiś taki, wiadomo, element losowy. Czy nie przechwaliłem? No nie, no wcześniej dało troszkę więcej, teraz dało troszkę mniej. Zobaczmy sobie, jak to tutaj nam wyleci. Dobra, no coś koło osiemdziesięciu złotych cały czas się kręci, także no wiadomo, jak to jest. Weźmy sobie jeszcze trochę. Cyk. osiemdziesiąt sześć, dobra. To jeszcze z dwie te sobie weźmiemy. Zobaczymy, co tam ciekawego w marketplace czeka na nas. Może coś sobie kupimy, może jakąś skrzyneczkę za diamenty, bo trochę tych diamentów mamy, szczerze mówiąc. Mm, a tutaj siedemdziesiąt jeden. Dobra, idziemy na marketplace. E, I co my tak mamy? E, saldo to nie potrzebujemy. Za milion możemy sobie osiemset złotych kupić. E, skinki, co my tu mamy ze skinków? Okej, taki naj-, najdroższy to są wajsiki. Ja sobie mogę kupić Frontside Misty, sobie go kupię, zaraz sobie go sprzedamy. Sobie go kupię razy dwa, ale możemy sobie skrzynki pootwierać i skrzynkę może Lab, albo nie, Toxic Lore, bardziej Toxic Lore bym sobie otworzył. E, no to więc kupujemy i otwieramy skrzyneczkę Toxic Lore, wydajemy pięć milionów diamencików dzisiaj i jak już myślałem, że doleci nam do tego Ruby, ale e, no <laughs> jednak tak się nie wydarzyło. Weźmiemy sobie znowu od najtańszych.
I może Glowing Stone teraz, jeszcze ma milion siedemset tysięcy, to możemy sobie otworzyć. E, a zaraz pójdziemy sobie na Case Battle i znowu pomiędzy coś ciekawego tutaj. E, w sensie no, dookoła były skiny, a wyleciało nam no, prawie że nic. A tutaj z Glowing Stone'a mamy e, Gucika. Więc bardzo fajnie, że Gucika sobie trafiamy. E, chętnie go sobie przygarnę. A my tutaj co możemy sobie jeszcze otworzyć, bo to jest bardzo ważne. Skrzyneczkę Kingdom. Skrzyneczkę Kingdom idziemy sobie zrobić jakąś bitewkę. Mam nadzieję, że w dzisiejszym odcinku szczęśliwą. E, no i sprawdźmy sobie, co tam ciekawego możemy sobie dodać do bitewek. A więc dobra, no jakie skrzyneczki mogą mi się tutaj podobać? Damy sobie z dwa Toxic Glory. Będziemy sobie tak po kolei jechać na szybko. Poklikamy sobie byle co, byle się w budżecie zmieścić. A dodamy sobie cyk, cyk, arabeskę sobie dorzucimy, żeby troszkę na szybciej tutaj zeszło. E, o, w skrzyneczki Farm Case bym sobie mógł ten, e, mógł sobie pootwierać. Może Farm Case'a na Jokerze jednego. E, ale to muszę za to coś teraz wywalić. Może wywalimy... Hmm. Co my wywalimy? Wywalimy sobie Kingdoma. I będzie? Będzie. Dobra, więc zagramy sobie klasika. W poprzednim odcinku klasika się nie udało, także próbujemy sobie w tym odcinku klasika. No i sprawdźmy, czy uda nam się coś tutaj ciekawego dropnąć. Toxic Lore niestety na początek nam nie sypie. Może w drugiej skrzynce. Hyper Bestia za sto szesnaście, no to troszkę tracimy sobie na samym początku. Tutaj rękawiczki jakieś i bot Stewie wychodzi na prowadzenie. No ciężko będzie to odrobić, ale skrzynki, które mają potencjał, żeby to właśnie odrobić, to oczywiście są, także trzeba uzbroić się w cierpliwość. E, więc poczekamy sobie te dziesięć skrzyneczek jeszcze do końca. E, teraz jedna z najdroższych, albo jak i nie najdroższa skrzyneczka i mam akurat Royal Dropa. To oznacza, że możemy mieć coś bardzo fajnego. Okej, no teoretycznie najtańszy skin z Royal Dropów, ale no jednak spora przewaga nad przeciwnikami w tym momencie dzięki temu skinkowi. E, więc cieszę się bardzo. E, co my teraz mamy? Okej, kolejny Royal Drop i czy tu może polecieć złota arabeska? O kurde. Czy to jest złota arabeska? To jest złota arabeska! Za dwanaście tysięcy złotych, to jest... Jo! Coś pięknego widzę. Dobra, ta bitewka jest wygrana, pewnie tam w tle gdzieś słyszycie psa. E, no ale no potężna bitewka nam się tutaj trafiła w tym odcineczku. No jeszcze tutaj co może nam polecieć? E, tylko, a nie, to już wygraliśmy. Już na pewno wygraliśmy Farm Case'ik, tutaj nic nie sypnie. Także w dzisiejszym odcineczku mega duży profit. Ja Wam bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Wpadajcie sobie w opis. No i co? Życzę Wam miłego dzionka i samych trafów, tak jak mi. I jeszcze plus pięć tysięcy. Siemaneczko.